Influencer to hasło kojarzone z żenującą walką o zasięgi i płynącymi z tego korzyściami materialnymi. Kiedy myślimy o złości influencerów, zwykle wyobrażamy sobie złość kierowaną na małą ilość polubień lub na internetowych trolli. Ale co, gdy poczucie niesprawiedliwości i właśnie ta złość przeradza się w coś niebezpiecznie realnego? Kiedy to twórca internetowy ma dość wykrzykiwanych w jego stronę haseł i popchnięty jest pod ścianę. Nasim Najafi Aghdam nie była influencerką w pełnym tego słowa znaczeniu. Była niszową youtuberką, ale przede wszystkim była realnym człowiekiem, który uwierzył, że internet ją skrzywdził. Postanowiła więc skrzywdzić tych, którzy w jej głowie byli za to odpowiedzialni i z bronią w ręku ruszyła do siedziby YouTube. Choć sprawa, o której opowiadam, wydarzyła się w U S A, tak całość historii rozpoczyna się w Iranie w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym, a dokładniej piątego kwietnia wspomnianego roku. Wtedy to kraj tysiąca minaretów i szafranu stał się domem dla Nasim Aghdam. Dziewczynka razem z bratem i rodzicami mieszkała w mieście Urmia i od dziecka czuła specjalną więź ze zwierzętami. Przeszła na dietę wegetariańską w wieku zaledwie siedmiu lat, by później zmienić to w dietę wegańską. Niestety niewiele więcej wiadomo o jej dzieciństwie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku jej ojciec dostał propozycję pracy w Stanach Zjednoczonych i tak samo jak on, tak i reszta rodziny zmieniła miejsce, które zaczęli nazywać swoim nowym domem. Szok kulturowy był dosyć spory dla szesnastoletniej Nasim, która przez całe swoje dorosłe życie nie była w stanie się do końca zasymilować. Nie miała partnera, nie miała przyjaciół, nie czuła się Amerykanką. Otoczona przez rodowitych Amerykańców czuła się obco, więc zaczęła uciekać do internetu, który pozwalał jej być tym, kim chciała być, bez udawania. W głębi duszy Nasim szczerze wierzyła, że jej rolą jest być przyjaciółką zwierząt i głosem tych, którzy mówić w swojej obronie nie potrafią. Dalej propagowała dietę wykluczającą mięso i produkty odzwierzęce, a także brała udział w demonstracjach przeciwko wykorzystywaniu zwierząt w celach testowych czy laboratoryjnych. W dwa tysiące dziesiątym roku Nasim otworzyła swój pierwszy kanał na YouTube, Vegan Nasim. Na kanale opisywała siebie jako wegankę, aktywistkę praw zwierząt, a także kulturystkę promującą zdrowy tryb życia. Jej kanał szybko jednak zamienił się w typowy śmietnik i fabrykę filmów robionych na szybko, niskiej jakości. Kobieta wygłupiała się przed kamerą, śpiewała piosenki lub pokazywała prawdziwe lub wymyślone ćwiczenia, poruszając się przy tym płynnie między wieloma językami. Prowadziła filmy po persku, azersku, turecku i angielsku, jednak to ten pierwszy miał zdecydowanie największe uznanie. Nasim stawała się bardziej gwiazdą niskiego formatu, rozpoznawalną przez widzów z Iranu, niż jej początkowy amerykański target tego zakładał.
Z czasem kanały kobiety zaczęły się mnożyć. Nasim posiadała ich łącznie ponad sześć, z czego największy dobijał do trzydziestu tysięcy subskrybentów. Na co dzień obrończyni praw zwierząt chętnie chwaliła się życiem w zgodzie z naturą, ale także krytykowała YouTube. Jej kanały rosły, a ze wzrostem popularności rosło też jej zaangażowanie w tworzenie coraz dziwniejszych materiałów, by utrzymać przy sobie uwagę widza. Dziwniejszych, ale także i bardziej radykalistycznych i skrajnych, jeżeli chodzi o promocję diety wegańskiej. Kobieta po latach aktywności na platformie, widząc, jak zarówno jej liczba subskrypcji, jak i wyświetleń stoi w miejscu, twierdziła, że to YouTube w zmowie z lobby masarnistycznym cenzuruje jej treści, blokuje wyświetlanie filmów i odbiera jej środki do życia. Nasim pokazała nawet statystyki jednego ze swoich kanałów, który uzyskał liczbę ponad trzystu sześćdziesięciu tysięcy wyświetleń w miesiącu, a zarobek z reklam na tym kanale wyniósł zaledwie dziesięć centów. W jej oczach YouTube stał się nie platformą wideo, ale wrogiem. Kimś, kto skradł jej głos i źródło zarobku. Kimś, kto promował głupotę, a blokował w jej mniemaniu głos rozsądku. W końcu przyszedł rok dwa tysiące osiemnasty. trzydziestoośmioletnia Nasim zdecydowała, że wyprowadza się z rodzinnego domu w Menifee z powrotem do swojej babci mieszkającej w San Diego. Decyzja była nagła, podyktowana złością na cały świat. Frustracja Nasim spowodowana była jej problemami z platformą, której poświęcała tak wiele. Kobieta trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące osiemnastego roku spakowała się i wyszła z domu bez słowa. Nie dotarła do babcinnego domu. Nie dawała oznak życia. Zmartwieni rodzice, widząc, że ich córka miała ostatnio problemy z kontrolowaniem emocji, woleli mieć jednak spokojną głowę i zgłosili jej zaginięcie. Co prawda dopiero drugiego kwietnia. Ojciec kobiety, Ismail, rzekomo ostrzegał funkcjonariuszy, że jego córka była wściekła na YouTube, a w napadach furii zwykła się nie kontrolować. Policja odnalazła Nasim i to w zasadzie tego samego dnia, rano. Spała w samochodzie na pustym parkingu w miejscowości Mountain View. Spokojnie rozmawiała z funkcjonariuszami.
Hi, are you Nasim? Hey, so you were reported as missing. Yeah, as missing from San Diego?
Yeah, I left my family.
Okay. You don't live with them anymore? Okay. Can I can I just ask, if you don't mind, why you left?
We don't get along together.
Okay.
Odpowiadała na wszelkie pytania, zapewniała, że szuka pracy i chce sobie po prostu znaleźć miejsce na nowy start w życiu. Nikomu nie przyszło na myśl, że za trzydzieści sześć godzin jej działanie zmieni się w czystą przemoc. Rankiem trzeciego kwietnia Nasim przyjechała do miejscowości San Bruno, zaledwie czterdzieści kilometrów od Mountain View. Udała się na lokalną strzelnicę, gdzie spędziła kilka godzin ćwicząc swoją celność. Gdy poczuła się już wystarczająco pewnie, dokupiła trochę amunicji do swojego Smith and Wesson o kalibrze dziewięć milimetrów i ruszyła powoli w kierunku auta. Nie musiała daleko jechać. Od strzelnicy było zaledwie rzut beretem do celu, który miała od dłuższego czasu w głowie. Siedziba YouTube. Zaparkowała samochód około dwunastej czterdzieści pięć pod budynkiem siedziby. Weszła na teren budynku, przechodząc przez parking, po czym dotarła na plac zewnętrzny, na którym spora część pracowników odpoczywała w porze lunchu. Nasim przeładowała broń i zaczęła strzelać do losowych pracowników, którzy w jej głowie byli winni wszystkich jej internetowych porażek. Kule raniły trzy osoby. Na szczęście mężczyzna w ciężkim stanie i dwie kobiety z mniej poważnymi obrażeniami przeżyli atak. Reszta pracowników zabarykadowała się w budynku i wezwali służby. Gdy policja dotarła na miejsce, a zajęło im to tylko około dwóch minut, napastniczka była już martwa. Nasim liczyła każde jedno pociągnięcie za spust. Wystrzeliła dwadzieścia razy, zostawiając ostatnią kulę w magazynku dla siebie. Wiedziała, że za jej czynami będą szły też poważne konsekwencje, które wolała ominąć, odbierając sobie życie. Wycelowała broń w swoją klatkę piersiową i strzeliła. Zaledwie dwa dni przed swoimi trzydziestoma dziewiątymi urodzinami. Trudno jest jednoznacznie wskazać, co miała wnieść próba dokonania masakry na pracownikach YouTube. Jeśli miała być to wiadomość dla zarządu platformy, strzelanina nie była dobrą drogą do rozpoczęcia dialogu. Jeśli była to próba zwrócenia uwagi na niesprawiedliwość, dyskryminację, czy chociażby ostatni krzyk nawracający ludzi na weganizm, no to skutki są identyczne. Zamach na ludzkie życia jest obrzydliwym sposobem na ściągnięcie uwagi na problem, który morderca chce wyróżnić. Kanały Nasim na YouTube, tak jak jej profile na Instagramie, zostały usunięte. Nie musi się już martwić o demonetyzację, która swoją drogą nie wynikała zapewne z tematyki przez nią promowanej. Weganizm nie jest niczym złym, a polityka YouTube nie zabraniała w tamtych czasach tworzenia materiałów o zdrowej żywności. Cały problem polegał w sposobie dostarczania tych materiałów. Nasim żyła w cyfrowym świecie, ale umarła z innego powodu. Z gniewu, niezrozumienia i poczucia utraconej siły. To nie był atak na konkretnych ludzi. To był atak na system, który według niej nie dał jej poczucia sprawiedliwości. I tak w imię aktywizmu oraz wyświetleń kobieta oddała życie, próbując zabrać kilka innych. Czarne serce.